Majaland, Majaland. Będzie się działo. Zaraz tam wchodzimy, zaraz będzie jazda na całego. O, już widać te sprzęciki. Ale będzie filmik, ale będzie grubo, ale będzie jazda. Karuzeli łańcuchowej, a ja się normalnie huśtam. Huśtam. Huśtamy się. Uuu. Ale tu wieje. Ale tu jest normalnie wiatr. No, dzisiaj dmuchańca nie można rozkładać. No to lecimy. Nagramy teraz z pierwszej perspektywy. Jak to chyba tak? No to nie poszedł, gdybym nie nagrywał. Tak to bym łojeny, iść, nie iść, a jak nagrywam, to idę. No. No to trochę trampolinę przypomina. No ej, miało to być mocniejsze. Ej, no ale daj mocy. Daj moc, większa moc. <laughs> Fajna perspektywa, można nagrać taki Majaland. O, na tym byliśmy, co też mówiłem. O, a tam na tym statku jeszcze nie byliśmy. Ciekawe, jak tam jest. I zaczyna się kręcić, no nie? To się przechyla, ona jest pijana. I przyspiesza. Teraz macie efekt tego, jak tam było. Ja większość komentuję, także mam nadzieję, że film będzie udany. To jest taka doniczka, tam to jest normalnie słonecznik, a na tym słoneczniku motyle. No, odpalamy. Do góry! No, dawaj, dawaj. Lecimy. Wyżej, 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 mocniej, mocniej. Byliśmy o takim samolocikiem, generalnie o cyk, cyk, jazda. Czego tu widrak dynię wziął? No! Zjeżdżalnię, ja chcę jechać zjeżdżalnią do wody. A tu co za samolot? W samolocie to z tej bajki. Idę się z nim przywitać, jestem kulturalny. Cześć. Samolotem lecieć. No, przyszliśmy na lotnisko we Warszawie. Będziemy latać. A ja będę leciał, ja będę pilotem. Będę zdawał prawo jazdy. Gdy wejdziemy na te samoloty, to już wam mówię, to nie będzie zwykła karuzela, to będzie tryb samolotowy. Jak to?
Do góry.
No. No ja nie mogę zdać prawa jazdy na samolot. Lecimy, tryb samolotowy, tryb samolotowy. Ty, czerwone światła, lecimy na czerwonych światłach, ale ja zdaję prawo jazdy. Ty, rzeczywiście, no patrz, na dach bym wleciał! Jeny, no to siad! Lecę, będę się poprawiał. W samolocie, gdy byliśmy, tą gałkę naciskałem, nie chciało się otworzyć. I wrzucam wszystkie biegi, nie? Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Wrzucam wsteczny, nagle się otwierają wszystkie pasy. No nie nagramy z tego filmu, bo tam się wywraca do góry nogami. Pszczoła, cześć pszczoła, użądli mnie. No.
Z pszczołą się przywitałem. Generalnie. Padnę zaraz, są słodycze. Zaraz to zniknie. Teraz się byś lubię, a ja będę się lubię. Palce. Trzeba się uczyć dalej.
Drodzy goście, za 15 minut będziecie mogli zrobić sobie zdjęcie z
Dobra. Głośniki tutaj są. Dobra, mnie jeszcze to zobaczę. Dobra, następny. Zapierdolę. Ale ja zapierdolę. No. Generalnie o, tu mamy szafki. I w ogóle tak, chciałem powiedzieć, bo mówię, coś mi to przypomina tutaj, taka wielka hala, taka muzyka. I w ogóle, no nie? I to normalnie, wiecie co mi przypomina? No Squid Game, no bo taka ta muzyka nawet jest ta sama chyba, i przez głośniki mówią, no niczym Squid Game. Jany, ale wysoko, ty będzie przeciążenie jakieś, ty ja tu, ale siły mięśni tu trzeba używać. Dobrze, że ja ćwiczę na siłowni, bo to nie są kurde żarty. Ale tu są przeciążenia, ale muszę siły mięśni używać, żeby te skrzydła równo trzymać. Jeny, jeny, czy zaraz tam wlecę na autostradę, zobacz, zobacz, autostradę tam widać, ja nie mogę. I teraz sobie wyobraź, ja w roli kaskadera jak ty, było takie przeciążenie, ale w sumie nie jest źle. W sumie już nie jest źle. Na początku przeżywam, jak zawsze. Z takiego samo właśnie tutaj się czuję, ale o, siły mięśni musiałem używać, ale to chyba bardziej z takiego małego stresu musiałem używać te mięśnie, no nie? O, telefon byłoby tu ciężko pewno trzymać. O, ale spadam, ty, ja zaraz się czuję, jakbym rzeczywiście wypadł teraz. <laughs> Idziemy, lecimy. No i co? Zaliczona. Lecimy z zielonym. Zielone! Nie, nie. Zielone, zielone, robię sobie zielone. Się łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest? Zielone! Zielone, robię sobie zielone. Będzie się łańcuch na mnie. Robię sobie zielone. Się łańcuch na mnie. Co to jest? A tu tak fajnie widać, nie? O. Także specjalnie dla was teraz GoPro nagrywam. Będziemy jechać z muzyką. Impreza w rollercoasterze. Słuchajcie, kochani, przerywnik, tam ktoś wrzucił normalnie książkę do rzeki. No, co tu się dzieje? Ale ryzyko, ale adrenalina. No. Okej, jest z Kolim, odwagi nam dodaje. Kiss my... Lecimy z... Uwaga.
Ło. Co tu się dzieje? Ale wygląda! Zrób... O. Ja po prostu ukreatywniam tą atrakcję. Muzyka z kolinek. Ale widzicie, a GoPro lepiej widzi na ciemnym właśnie. Także widzicie, widzicie tą moc. Ale tu się zapieprz. Dobra, idę po Ale zmęczyłem ręce. Idealnie. I weszłem na koniec do basenu z kulkami. Także może jeszcze coś nagramy, ale jakby co, to powoli kończymy. Majaland! Siemanko, yo! Wczulamy się z Majalandem, ale